Super, czapka wskazuje, że będzie miło.
A się, nie...
Rozumiem, że... Roz...
Tak, przepraszam, okej, no po pierwsze, po pierwsze dziękuję bardzo za głos, to bardzo miło, że pan przyjeżdża do nas z Warszawy.
Dziękuję.
Jak byłem, e, e, jak był na przykład na, na wiecu Rafała Trzaskowskiego, skończyło się na tym, że musiał spadać do Zamościa, nie było żadnych pytań.
Ja też, nie, ja też przyjeżdżam, nie tylko odjeżdżam. A Mentzen jak?
Mentzen, no wie pan, ale, ale wie pan, wie pan, jak jest cztery tysiące osób dookoła?
Rura, nie? Hulajnoga i psz, w długą. O biedaczek. Wie pan, ja sobie radzę i z tysiącem, i z czterema. Naprawdę, jak człowiek chce rozmawiać, to żadne wykręty mu nie są potrzebne.
Okej. Okay.
Ale cieszę się, że pan przyszedł i że możemy pogadać.
Okej. Moje pytanie brzmi tak, bo stawia się pan teraz kreuje na takiego antysystemowego polityka, jak kolejny Kukiz, Andrzej Lepper, ale mimo wszystko
Czy ja kiedyś powiedziałem, że jestem Kukiz? Albo Lepper?
ja mu po prostu porównuję do no, takich najsłynniejszych przypadków.
A, okej, dobra, okej.
Przepraszam. E, ale mimo wszystko jest pan w tej koalicji rządzącej, tworzy pan ten, ten rząd z Donaldem Tuskiem. Mógłby pan jednocześnie go odwołać, a nie odwoływać się do tego, że jest panem przeciwieństwem PiSu i Platformy. No w tym momencie stoi pan po stronie Donalda Tuska. No to...
Ale to mam teraz powiedzieć, co myślę, czy... To...
Słucham.
No to już odpowiadam. A jaka jest alternatywa?
No nie wiem, mógłby pan wyjść z tej koalicji i...
Dobra, no to już wiemy, ale co dalej? Co bym wtedy robił?
No, no nie wiem, w tym momencie...
Aha.
<laughs> Ale nie, proszę, momencik, ale momencik, no to słucham.
Ale ja wiem. No. No, no ja, znaczy, słuchajcie, ludzie wybierają taki Sejm, jaki wybierają, tak? Ja bym też wolał, żeby wybrali inny. Że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt miała dwieście trzydzieści dwa posłów, ale wybrali taki, jaki wybrali. I jaki ja mam y, ruch w tym Sejmie?
No to... Pre...
Mam trzy opcje. Robić koalicję z PiSem i z Konfą. Nie?
Nie no, w sensie, proszę pana, chodzi mi o to,
Robić z Tuskiem i z Lewicą i z P S L-em, albo robić to, co Mentzen. Czy i Wipler i cała reszta. Siedzieć przez cztery lata bezproduktywnie w tym Sejmie, udawać, że się jest pośrodku i sikać raz na lewo, raz na prawo.
ale...
Wielka zmiana w Polsce.
Ale...
Do polityki się idzie po zmianę. Do polityki się idzie po to, żeby robić robotę i brać odpowiedzialność. Jaką odpowiedzialność ma dzisiaj za kraj Mentzen, Wipler albo inni, którzy chodzą tylko i gadają? Ja zdecydowałem się wziąć odpowiedzialność. Wiedziałem, że władza zużywa. Wiedziałem, że władza jest czymś, co wywołuje krytykę. Ale jednak uznałem, że ludzie dali nam ten mandat po to, żebyśmy coś w Polsce zrobili, a nie nie zrobili. Trzy lata byłem w opozycji, to nic nie kosztuje. Robisz konferencję prasową, bierzesz mikrofon i mówisz, co chcesz. Mówisz, co chcesz. Ale tutaj musisz robić i brać odpowiedzialność. Mam, to też pójdę dalej. Dlaczego nie z PiSem? Bo PiS najpierw musi się rozliczyć. Dlaczego nie z Konfą?
A, mo, a, mo, a, a no właśnie ja też bym nie wiedział, bo ja nie wiem, jaki jest program Konfederacji. Bo on raz mówi, że mają być podatki, raz, że nie, raz, że będzie trzynasta emerytura, później mówi, że kłamał, że to tylko tak na wybory.
E, nie, ja się...
Raz chce składać sto ustaw Mentzena. Pamięta pan sto ustaw Mentzena? Bo ja pamiętam. Cholera, ja mam pamięć słonia, wie pan? sto ustaw Mentzena, pamięta pan? Ustawa o dozwoleniu, zezwoleniu na bicie dzieci. Tylko żeby nie tak za mocno było. Rozwody dawane przez biskupów. Usunięcie promowań, zakazu promowania ideologii nazistowskiej z kodeksu karnego. Pamięta pan sto ustaw Mentzena?
E, e, po pierwsze chciałem powiedzieć tylko, dziękuję, e, nie muszę się zgadzać ze wszystkim.
Bo ja pamiętam.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pani za ten cenny komentarz.
Dobrze. E, <laughs> e, nie muszę się zgadzać ze wszystkim, co mówi Sławomir Mentzen, natomiast moim takim najważniejszym wyznacznikiem teraz w tych wyborach jest to, ale nie.
Że pan nienawidzi Tuska.
Chcemy pozbyć się tego nieudolnego duopolu POPiS. To, co teraz pan zaczął mówić,
To niech pan na mnie głosuje. Przecież ja to dokładnie chcę zrobić.
ale ma pan w sondażach teraz sześć procent.
Oj, Mentzen za chwilę będzie miał sześć. Proszę się nie przejmować. To jest moment. On jedzie tak w dół, wolniej niż Nawrocki, ale jedzie. Pan się nie patrzy na sondaże, pan patrzy na serce.
O.
Pan jest patriotą.
I pan, wy, pan wyrobi teraz dwadzieścia jeden procent wejść?
Ale nie, ale niech mnie pan nie pyta o procenty, bo rozmiar nie ma znaczenia. Wie pan, ja już dostatecznie długo żyję, żeby to wiedzieć.
O, chyba ma.
Liczy się to, co masz w sercu. Liczy się to, do czego jesteś przekonany. Ludzie zagłosują osiemnastego maja. osiemnastego maja, jeżeli pan jest antysystemowcem, ale w dobrym sensie, konstruktywnym, w którym mówi pan, duopol nas zabija i wykrwawia, ale chcemy jechać do przodu, chcemy coś w Polsce zrobić, to ja panu mówię, co chcemy w Polsce zrobić. I zróbmy to. Jeżeli będzie prezydent nie z PiSu i nie z Platformy, to zróbmy to.
Okej, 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 a powiedział pan, zapytał się mnie pan jeszcze...
Co stoi na przeszkodzie? Siebie. Tak. No na razie wolę do pierwszej tury nie zakładać tego, tej sytuacji. Walczymy o wszystko do końca.
Okej, a powiedział pan, zapytał się mnie pan jeszcze, co pan mógłby zrobić, jak jest w tym momencie w rządzie. No ale przecież można yy, zgłosić wotum nieufności do premiera i w tym momencie.
Ej, tak. I co dalej?
No i prezydent rozpisuje potem nowe wybory parlamentarne.
Ale czy...
Przyspieszone. Przyspieszone.
Aha, czyli teraz jak mamy wojnę na Ukrainie, taką sytuację w Europie, jaką mamy, to potrzebujemy teraz nowych wyborów i tej jatki, która będzie im towarzyszyć. To jest pierwsza rzecz, której potrzebujemy.
Ale,
Zmieniać rządy co roku albo co dwa. To jest to, co potrzebujemy?
no ale jeżeli ma pan yy, wiarę, że będzie miał pan więcej posłów, więcej wpływu.
Nie, nie, ja uważam, ja uwa- ja jestem państwowcem, ja jestem odpowiedzialny za państwo. Dla mnie, niezależnie od tego, jaki stołek zajmuję, czy nie zajmuję, najważniejsza jest stabilność Polski. To jest najważniejsze. Umówiliśmy się z Polakami na cztery lata, rząd został wybrany na cztery lata i przez cztery lata będzie ten rząd, ta koalicja i ten Sejm. Jeżeli ktoś będzie destabilizował wcześniej sytuację Polski, ktokolwiek to będzie, będzie to w mojej ocenie zdrada stanu. Za dwa lata niech Polacy wybiorą kogo chcą. Kogo chcą. Natomiast jeżeli mnie pan pyta, czy bycie w koalicji oznacza to, że trzeba Być wyznawcą swoich koalicjantów, to odpowiadam nie. Ani koalicjanci nie są naszymi wyznawcami, ani my nie jesteśmy ich wyznawcami. To jest układ, który ma sprawić, że pozałatwiamy ważne sprawy. I tak jak są sprawy, co do których się nie zgadzamy, jak się okazuje, my z Platformą w sprawie odkolesiowania spółek i innych rzeczy, tylko wie pan, to jest takie gadanie, no. Ja z panem gadam o odkolesiowaniu spółek, a gość od Mentzena, jak przejęliście władzę w Bełchatowie, od razu trafia jako y, kierownik do Zakładu Komunikacji Miejskiej, tak? Bo jak się jest w opozycji, to się gada oczywiście o tym, jakie to wielkie wartości. Ale jak już przychodzi ta władza, jak już się zaczyna pachnieć tym, że są spółeczki, miejsca i tak dalej, to już się nie jest tak opornym. Jeżeli pan chce realnej zmiany, to niech pan zagłosuje na człowieka, który u władzy był, który wie, gdzie są wszystkie jej słabe punkty, który jest zdeterminowany, żeby to, co jest naroślą, co jest nowotworem na tej władzy, usunąć. Bo wie, właśnie z wewnątrz to wie, a nie tylko jako opozycja. I ja jestem zdeterminowany to zrobić. Dlatego, że uważam, że prezydent w Polsce powinien być kimś, kto stabilizuje sytuację. Co Mentzen mówił o swojej prezydenturze? Że będzie tak naprawdę sabotażystą rządu, że będzie zwoływał co tydzień radę gabinetową, wywracał to wszystko, niszczył. Teraz, kiedy mamy tyle niepokojów?
Tak, żeby odsunąć rząd od władzy. Nie udowodnić. Z Donaldem Tuskiem.
Ale to widzi pan i o czym, to niech mi pan powie, o czym on myśli. On myśli ja, ja, co ja zrobię? Odsunę rząd od władzy, moja partia, ja prezydent. Ja przychodzę tutaj do was i mówię o tym, co zrobię dla was. On mówi o tym, co zrobi dla siebie. Dlatego, że jak mówi o tym, co zrobi dla was, to kłamie. Tak jak z podatkami, tak jak z trzynastą i czternastą emeryturą, tak jak z Polską bez Żydów i L G B T.
Ale jeżeli...
Ja wyobrażam sobie kogoś, kto może pomyślał, posłuchał Mentzena i powiedział, kurde, jak ja bym chciał Polski bez Żydów. Znam jednego, Braun się nazywa pewnie, tak? Jak ja bym chciał. A teraz się okazuje, że może Mentzen już ma tę fazę, bo jest w siódmej fazie swojej, e, swojej opowieści wyborczej, że już znowu chce Żydów w Polsce. Cholera go tam wie, jak z nim jest.
Ale proszę pana, po, pokazuje pan teraz, że w ogóle nie zajmuje się tym, co Mentzen mówi. Z czterdzieści razy przed, przed tym, jak go się pytała ta pani w T V P przed Pałacem Prezydenta, robił wywiady i opowiadał o tym, że Konfederacja w dwa tysiące dziewiętnastym czy siedemnastym, ona była bardzo mało partią, miała minimalne poparcie. Trzeba powiedzieć, jest taka taktyka, powiedzieć coś kontrowersyjnego, no to przecież wtedy ludzie to nagłaśniają i przy, pan jest tak, tego przykładem i ludzie wszyscy, że cały czas o tym wspominamy.
Dobra, to ja zrobię, to ja robię eksperyment w takim razie. Przychodzę do pana i mówię, można kraść. To jest mój projekt wyborczy. I ludzie mówią, ej, ale, bo, ale co on mówi, można kraść.
No ale teraz pan...
Przyjdę za trzy lata i powiem, nie, wie pan co, taka taktyka tylko była, ja już nie można kraść. To jak pan ocenia moją wiarygodność jako polityka? Ja, ja, wie pan co, ja chciałbym, żeby ktoś mnie tak kochał i rozumiał, jak pan kocha i rozumie Mentzena. Naprawdę chciałbym, żeby ktoś tłumaczył z taką... Pan jest, pan tłumaczy to jak matka.
Mówi, no, no dobre dziecko jest, no ale czasami mu się zdarzy coś powiedzieć. No, no przecież to jest zrozumiałe, on wtedy cztery lata miał, to tak mówił, ale teraz ma osiem, to już mówi inaczej. Jezu, jak ja bym chciał, żeby ktoś mnie tak tłumaczył.
Ale,
Jak ja bym chciał mieć takiego wyborcę. Słuchajcie, wstyd mi jest za was, Ćwik, wstyd mi jest za ciebie. Nigdy mi tak nie powiedziałeś. Okuła to samo. Ale nie, to jest fajne, bo słuchajcie, jest wielu wyborców Mentzena i trzeba rozmawiać z ludźmi, którzy są wyborcami Mentzena. Proszę pana, moim zdaniem jego pomysł do teraz jest za późno. Za późno, przestańcie. Prze- teraz to już co możecie. Chcę powiedzieć bardzo jasno i wyraźnie. Pomysł Mentzena, dobra, zostaw Mentzena, rozmawiajmy o pomysłach. To jest Polska pańszczyźniana. Zacznijmy od pierwszej rzeczy. Podoba się panu to, co zrobił Mentzen z optymalizacją podatkową przez Fundację Rodzinną?
ale to jest po prostu, yy, zrobił to zgodnie z prawem, no jeżeli...
Ale ja, wie pan, nie wszystko, co robimy zgodnie z prawem, jest etyczne.
No ale...
W najgłębszym sensie. Prawo może również służyć do tego, by być wykorzystywane w czymś, co jest społecznie nieetyczne.
No ale to po prostu pokazał dobry przykład, jak można zarządzać podatkami i wyjść.
To teraz yy, rozwinę to, jeszcze raz zapytam. Czy chciałby mieć pan prezydenta, którego ogląda pan w piątek o dwudziestej orędzie, wychodzi Mentzen radosny jak na tym filmiku, mówi, wiecie co? Znowu uniknąłem siedmiu milionów podatków. Yy, wrzuci, teraz wam pokażę, jak to zrobić, rozrysuję na schemacie. Chcecie zapłacić mniej podatków? To się robi tak. Więc bierze się to, przerzuca się do fundacji, z fundacji wychodzi, wszystko zgodne z prawem. On kandyduje na doradcę podatkowego czy na prezydenta Polski? Jeżeli na doradcę podatkowego, to rozumiem, ale na prezydenta Polski?
Pana, proszę pana, proszę pana, jeżeli... A proszę pana, mamy y, naj, najbardziej takie, y, Boże, nieupros- nieuproszczone podatki, one są, e, mamy jakiś, nie, ja jestem spokojny.
Tak, to prawda. Tu zgoda. Ale to jest pełna zgoda. Mamy bardzo zagmatwany system podatkowy, to prawda.
E, mamy zakłatwany system, tak, jakiś czterdziesty na świecie, chyba e, Azerbejdżan nas w ogóle
Nie wykluczam.
e, przewyższa w tym. Taka Estonia jest najlepszym przykładem, teraz tam najlepiej się mogą rozwijać firmy.
Tylko Estonia ma dwa miliony obywateli, a my trzydzieści osiem. To jest trochę inna skala.
A to... I jak to wpływa na... Bo ja nie rozumiem.
No, ja powiem panu, jak wpływa, bo wiele rzeczy można... Ja akurat z Estończykami mam bardzo bliskie relacje w, i wiem, jak, jak się wprowadza rozwiązania, jak na przykład, że tak powiem, cyfrowy rząd, głosowanie przez internet w kraju, w którym masz tam prawie dwa miliony, a w kraju, w którym masz trzydzieści osiem milionów.
Nie, ale okej.
To naprawdę jest różnica. Możemy rozmawiać o estońskim picie, cicie, cokolwiek chcesz. Chcemy też oczywiście, moim zdaniem, powinno się radykalnie uprościć system podatkowy. Tylko co innego jest upraszczać system podatkowy, a co innego go naciągać dla własnej korzyści.
Ale...
To jest ta różnica.
A gdzie Mentzen mówi, że chce naciągać?
No i...
Przecież ja mu kary piszę często za nieobecność na komisjach.
No ale jak ma osiem spotkań dziennie, wyznaczył to... No ale wyznaczył sobie taki cel, no ale...
Biedaczek, to on chce być po... No ale, ale zaraz, nie, moment, moment. Jak ja chciałem robić kampanię wyborczą, to wziąłem urlop. Tak? No. To dlaczego pan se wejdzie do internetu i zobaczy, na której pozycji jest Mentzen na stronie Sejmu, jeśli chodzi o obecność na głosowaniach? Jeszcze długo przed kampanią wyborczą. Pan se sprawdzi jego obecność na komisjach sejmowych.
Ale Mentzen i tak nie pobiera tej diety poselskiej, więc...
Ale to co? To po co jest posłem? Po co miejsce zajmuje?
No żeby przejść do polityki na przykład.
A, czyli znowu chodzi o niego. Nie został posłem po to, żeby coś ludziom załatwić, popracować w komisji, zagłosować, dowieść, tylko po to, żeby Mentzen był posłem.
No właśnie załatwia. No właśnie.
Ja panu tłumaczę, że ma pan do czynienia z egoistą. Tłumaczę panu, że pan chce wybrać na prezydenta człowieka, który robi państwo na podatkach w legalny sposób, ale jednak po to, żeby państwo miało podatków mniej na walkę z hejtem, na drogi, na ochronę zdrowia. Takiego chce pan prezydenta i chce pan prezydenta, który jest jednym z posłów, którzy najrzadziej uczestniczą w pracach parlamentu, bo jest na szarym końcu listy osób, które uczestniczą w głosowaniach.
No bo prowadzi kampanię prezydent, prezydencką.
Jak ja bym chciał mieć kogoś, kto we mnie tak wierzy jak pan i tak tłumaczy. Wie pan co? Chciałbym mieć takiego spowiednika jak pan. Raz miałem. Poszedłem się wyspowiadać, dwie godziny mi tłumaczył, że na pewno nie zgrzeszyłem. Że to... Ale ja rozumiem. Pan y, y, wybiera... Pan się... Przepraszam. Szanuję, że pan przyszedł, zabrał głos i że pan jest waleczny, że też rozmawia o rzeczach, które są dla niego ważne. Naprawdę szanuję. Ale pan mi opowiada o historii miłosnej. A ja panu opowiadam o wyborach urzędnika państwowego, który musi mieć, żeby załatwiać sprawy nas wszystkich, określone cechy charakteru, określony track record, czyli sposób zachowań z przeszłości. I ja panu mówię, że ja gościa, który cieszy się jak dziecko, że nie zapłacił dwa i osiem miliona podatku, będąc multimilionerem, nie wybiorę na prezydenta. Nie wybiorę na prezydenta człowieka, który, no tak, ale wtedy był małą partią, mówił, że Żydów trzeba gonić z Polski i gejów, ale dzisiaj już może nie mówi, który parę lat temu mówił, że trzeba trzynastą i czternastą skasować. Jezus Maria, gdyby ci wszyscy młodzi wyborcy Mentzena poszli dzisiaj do dziadka i babci i powiedzieli, co Mentzen mówi, to przecież by kijem zostali wygonieni i kieszonkowe skończyłoby się w pięć minut.
A to nie jest moja wina, że...
Ja...
Znaczy, to nie jest moja wina, że on po prostu ma takie odklejki, no czasem gdzieś odejdzie, no. Wie pan, wie pan.
A, no i tak.
Proszę pana, nie ma żadnej, nie ma idealnej partii w tym momencie w Polsce, moim zdaniem.
To znaczy, jeżeli chcesz... Ja, znaczy, ja jestem nieidealny, ale, ale przynajmniej jedno mogę panu zagwarantować a propos tego, co pan powiedział przed chwilą.
Nie jest pan idealny.
Chce pan mieć zwierzchnika sił zbrojnych, o którym pan sam powiedział przed chwilą, jemu się zdarzają odklejki? Bo, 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 bo mi się na przykład nie, nie zdarzają odklejki.
Ale na pewno są to, na pewno...
A będę decydował, jeżeli będę zwierzchnikiem sił zbrojnych, być może o czyimś życiu. To nie chcę mieć prezydenta, który będzie wtedy akurat w fazie manii i będzie miał odklejki.
Dobra, ale powiedział pan...
Albo będzie prowadził kampanię.
Powiedział pan...
Okay. Powiedział pan przed sekundą, że, znaczy jak zaczynałem mówić, że e, ma pan, bardzo pan cieszy, że są ty, jest tyle ludzi, o tylu poglądach można porozmawiać. Jednocześnie, jak prowadzę tą dyskusję, wszyscy tutaj śmieją się z, ze mnie, naj, najprawdopodobniej ze mnie. Tak, tak, nie.
Nieprawda, bo są ludzie, którzy panu biją brawo. I, yy, i zaraz, poświęcam panu najwięcej czasu ze wszystkich rozmówców, którzy tu przyszli. Bo to, żeby uszanować to, że wiedząc od razu, bo się pan obrędował, yy, że nie jest pan moim wyborcą, miał pan uwagę przyjść i o tym rozmawiać. A jeżeli rozmawiam z panem w jakiś sposób, który pana rani, to przepraszam, ja po prostu mam polemiczny temperament i...
Nie, te...
Yy, ale rozumiem, że pan też, skoro dalej się pan chce, yy, że tak powiem, potyczkować.
Nie, w sensie ja do pana w tym momencie nie mam problemu, bardziej uważam do tłumu, który po prostu robi sobie co chce, w nawiązaniu do tego, co robi reszta, idzie za masą.
Tak.
Nieważne.
Okej, natomiast niech pan proszę, to może ostatnie słowo ode mnie. Niech pan rozważy jeszcze przez ten tydzień różne oblicze nie Donalda Tuska i nie Jarosława Kaczyńskiego. W takim kluczu nie kto bardziej na TikToku i kto mocniej i kto większy jajcarz i kto ma fajne odklejki, tylko jaki jest pomysł na zrobienie tej rzeczy innej, który się wydaje panu bardziej realistyczny. Bo nasze doświadczenia, już to czuję, są o tyle różne, że pan mówi, a co to jest za problem, pójść i wysadzić i nie będzie. A ja wiem, co to znaczy rząd w kraju. Wiem, bo przeszedłem to na własnej skórze, jak żeśmy ten rząd powoływali przez miesiąc. Przepraszam, w Sejmie, który trzymałem otwarty, bo nie wiedziałem, czy PiS zrobi zamach stanu, czy nie zrobi. I nie zamykałem posiedzenia Sejmu, a oni bawili się w rządy dwutygodniowe i jeszcze różne inne historie. I nie było jasne, jak to się skończy.
Dobra, mam to jeszcze mam jedno...
Więc ja wiem, że państwo to jest trochę bardziej skomplikowana historia, a przede wszystkim jest to potężna odpowiedzialność, a nie program rozrywkowy.
Ale nie, ale to nie
W programie rozrywkowym robiłem dwanaście lat, pracę zmieniłem. Niektórzy, mam wrażenie, w moim otoczeniu zachowują się tak, jakby właśnie przyszli do Mam Talent i mieli swoje pięć minut i chcieli złoty przycisk. Ja uważam, że akurat Mentzenowi czerwony przycisk należy się solidnie, nawet nie za to, że jemu się chciało walczyć i że jest bardzo pracowity, bo jest pracowity, tylko za to, że kłamie w mojej ocenie ludziom, przez to, że co chwila zmienia zdanie, przez to, że miewa te swoje odklejki, przez to, że nie ma pomysłu dla Polski innego niż czysty darwinizm społeczny. Wie pan, jak można streścić program Mentzena? Bogaci zjedzą biednych, silni zjedzą słabych. I te wszystkie opowieści, podam to panu na przykładzie, jak słyszę konfederatów, którzy przychodzą i mówią dobrowolny ZUS. Ja mówię, w ogóle świetny pomysł. To teraz wyobraźmy sobie, że pan, pani albo ktoś inny idzie na dobrowolny ZUS. Bo co? Ma wolność. Tylko później pół roku ma wypadek i trafia na O J O M. A dzień na O J O M-ie kosztuje czterdzieści koła. I kto ma zapłacić za tę jego piękną wolność? Bo on miał wolność, dobrowolny ZUS. Nie płacę ubezpieczeń jak nie chcę, jak się ubezpieczę prywatnie, to przeżyję, jak nie przeżyję, to zdechnę. To to ma być Polska?
Ja to widziałem w tylu miejscach na świecie, że naprawdę nie chce mi się już powtarzać tych samych błędów. Świat Mentzena to jest świat, w którym silny zjada słabego. A problem polega na tym, że ani pan, ani ja nie wiemy, kiedy będzie ta słabość, bo możemy mieć wypadek, bo możemy mieć udar, bo możemy mieć tysiąc różnych historii, o których nie wiemy. I co wtedy? I co wtedy? To jest dzisiaj mój problem z Mentzenem. Dzięki.
Szanowny Panie Marszałku!